Dzień dobry. Witam.
Makłowiczowy generator mowy na YouTubie.
YouTube.
Panie Robercie, wszyscy są specjalnie. A tu w prezencie przygotowane biały i czarny.
A po co mam wybierać? Najlepiej ugotować obie. Tak, tak.
Proszę bardzo, zapraszam.
Baranki.
Proszę Państwa, zaprowadźcie proszę pana Roberta. Trzeba razem usiąść.
Tu będzie zdjęcie robione.
Zróbcie miejsce.
Tak.
Siadajcie.
Tak, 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 ti, ti, ti. Jak tobie jest na imię, co?
Franciszek.
Franciszek.
Panie Robercie, Makłowiczowy generator mowy serdecznie, serdecznie pana wita. Marzyłem o tym spotkaniu od samego początku. Mamy wiele, wiele pytań, na które nie możemy uzyskać odpowiedzi. Ponad setkę. Chcielibyśmy dziś uzyskać tę odpowiedź, czy możemy?
Bądźmy łagodni. Można powiedzieć, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutni, no po prostu.
Proszę pana, pierwsze pytanie.
Czy widział pan generator?
Nie, jak dotąd nie, bo mi nie pokazali.
Chętnie wyślemy link do kanału, na Instagramie na przykład. No kto jeszcze ma pytanie do pana Roberta?
Gdzie chciałby pan przenieść tę mację?
A któż by ją przenosił, taka ciężka?
Proszę pana, bo mój znajomy mówi, że Austro-Węgry to właściwie były Niemcy. Czy mogę mu strzelić za takie gadanie?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Jak najlepiej przyrządzić spaghetti aglio olio peperoncino?
Tak jak w książce kucharskiej jest.
Czy na emeryturze dalej będzie pan nagrywać?
Co mam robić?
Czy miał pan dużo znajomych w dzieciństwie? Jeśli tak, to jak spędzaliście czas?
Tak. Czasem żeśmy nawet razem podróżowali. Najwięcej tośmy jeździli do Chorwacji.
Franciszek z pewnością ma pytanie.
Franciszek ma pytanie.
A czy pan lubi pad thaia jeść?
Czy lubi?
Co? Jeszcze raz.
Czy lubi pad thaia jeść?
Pad thaia.
Nie, nie wiem. Nie wiem nic o żadnym pad thaiu. Więc nie mogę powiedzieć lubię czy nie lubię, bo mi nie dali nigdy.
Tu jeszcze mamy pytanie.
Czego pan się najbardziej boi?
Się boję. O, tak jak w odcinku na promie do Szwecji mówiłem, czego się boję. Że granice zamkną. No tak mówiłem, prawda?
No musimy to w odcinku sprawdzić.
Poszukajcie.
Poszukamy.